Dzień dobry, ja nazywam się Agnieszka Koster-Dudkowska. Dzisiaj mamy wtorek, 16 września. Zapraszam Państwa na Jawor Express. Festiwal Orkiestr Dętych w Jaworznie już po raz trzeci zgromadził muzyków i publiczność spragnioną wyjątkowych brzmień. Ze względu na deszczową aurę wydarzenie przeniesiono do hali widowiskowo-sportowej, gdzie cztery orkiestry dęte zaprezentowały bogaty i różnorodny repertuar, od klasyki po muzykę rozrywkową.
Tegoroczna trzecia odsłona Festiwalu Orkiestr Dętych odbyła się w niedzielę 14 września. Ponieważ lało jak z cebra, wydarzenie przeniesiono z rynku głównego do hali widowiskowo-sportowej. Fatalnie na tę muzyczną imprezę to nie wpłynęło. Nic dziwnego, prezentowały się cztery doborowe orkiestry dęte. Orkiestra Dęta Zakładu Górniczego Sobieski, Orkiestra Tauron Wytwarzanie S.A. Oddział Elektrownia Łaziska, Orkiestra Dęta Zakładów Górniczo-Hutniczych Bolesław w Bukownie i Orkiestra Dęta Jura Family z siedzibą w Żarkach.
Dzisiaj będzie dużo rozrywki. Dzisiaj dużo rozrywki, także będziemy chcieli tutaj nasze tu regionalne orkiestry górnicze, które tutaj występują, trochę takiej odmienności dla tego stylu muzyki. Będzie thriller Michaela Jacksona z filmu utwór Jamesa Bonda oraz Ale Jazz czy utwór, a to już niespodzianka.
Dzisiaj mamy okazję przedstawić się w mundurach hutniczych. No mamy się chyba czym pochwalić, bo są, że tak powiem, nawiązują do naszych zakładów, gdzie produkuje się rudy cynku i ołowy różnego rodzaju wytopy, także ten stalowy kolor jest takim, że tak powiem, wyznacznikiem naszych zakładów.
W tym roku kończymy 80 lat. Taką ciekawostką jest, że w ciągu 80 lat mamy tylko, znaczy ja jestem trzecim kapelmistrzem. Będzie krócej, będzie fajniej. Coś żywego, żeby właśnie odgonić te całe chmury i tak dalej.
Orkiestra Dęta Zakładu Górniczego Sobieski pod batutą Piotra Krawczyka zaprezentowała się w utworach rockowych, popowych, ale też w utworach klasycznych. Był to bardzo miły koncert. Publika nagrodziła muzyków gromkimi brawami. Innego zakończenia nie należało się spodziewać, bo kto nie lubi orkiestr dętych i ich nienadętych muzyków, którym wybacza się nawet barbórkowe koncertowanie o 6 rano.
Dwukadencyjność, kondycja samorządu i przyszłość mediów lokalnych to tematy, o których rozmawialiśmy z Andrzejem Andrysiakiem. Dlaczego niezależne redakcje są zwornikiem demokracji i co grozi społecznościom, gdy znikają? Czy politycy odważą się znieść ograniczenie kadencji w samorządach mimo sprzeciwu obywateli?
Dużo się teraz, jeśli chodzi o media lokalne, dzieje. Dużo się dzieje, jeśli chodzi o samorząd, dużo się dzieje, jeśli chodzi o regulacje prawne, no bo przypomnę, że w piątek 12 września było pierwsze czytanie ustawy o dwukadencyjności, która w jakiś sposób nas też dotyczy, tak? No bo my przyglądamy się władzy lokalnej i my wiemy, jak ona wygląda.
I jak obstawiasz, co będzie z tym projektem?
Mogę najpierw powiem, jakbym chciał, żeby było, czyli żeby po pierwszym czytaniu poszedł do kosza, bo uważam, że dwukadencyjność to jest jedna z niewielu rzeczy, która jest w stanie w tej chwili poprawić samorząd. Ale wydaje mi się, że pójdzie do drugiego czytania i tam nie będzie miała większości, bo już Lewica jasno zapowiedziała, że będzie przeciwko, Hołownia jest podzielony, PiS będzie głosował przeciwko, W Platformie nawet znam kilkunastu posłów, którzy będą głosować, przynajmniej tak się zarzekali, że będą głosować przeciwko zniesieniu dwukadencyjności.
Wydaje ci się, że to przez to, że pojawił się taki duży opór, dyskusja i w tej nawet debacie publicznej bardzo dużo wniosków zostało zgłoszonych, czy że rzeczywiście politycy stwierdzili, że no może to by było przegięcie forsować ten pomysł?
Nie, no jedno i drugie. W sensie, po pierwsze, wszystko, jak to mówią w Platformie, zależy od naczelnika, czyli od Donalda Tuska, a chyba Donald Tusk wcale nie jest zwolennikiem tej regulacji, żeby znieść dwukadencyjność z różnych politycznych względów. To mu się po prostu opłaca. Dwa, opór społeczny jest, bo jak były konsultacje prowadzone na stronie Sejmu tej ustawy, to zgłosiło się 2800 osób. To jest bardzo, bardzo dużo. To jest chyba pierwsza piątka 100 ostatnich ustaw, które były w jakiś sposób, mieszkańcy i obywatele byli o nie pytani. Tam jest 87% głosów przeciwko, to znaczy, że opór jest. Pewnie też kalkulacja polityczna byłaby bardzo prosta. Zniesiemy dwukadencyjność, stracimy w sondażach. No, żadna partia nie chce stracić w sondażach, choć są już takie, które nie mają z czego tracić. Więc wydaje mi się, że nie przejdzie.
Andrzej, myśląc o mediach lokalnych, jak widzisz tą kondycję tych mediów lokalnych i dlaczego one są tak ważne? Czy one według Ciebie pełnią rolę takiego regulatora na tych lokalnych rynkach? Czy one są jedynym takim podmiotem, który może głośno i wyraźnie mówić o tym, co ludziom nie pasuje? Pytam o to, że w dobie tego, że jesteśmy zalewani przez wiele publikatorów, które są de facto w rękach urzędów, są przez nich redagowane czy opłacane, no dostęp do tej informacji jest znacząco ograniczony.
Przede wszystkim, jeśli chodzi o media lokalne, to jest taki, ja to nazywam zwornikiem demokracji tym na poziomie lokalnym, czyli taka parainstytucja, od której zależy standard demokratyczny. Bo specyficzna jest sytuacja polskich mediów lokalnych w tej chwili, bo one są z dwóch stron obgryzane przez dwa takie niezależne od nich czynniki. Jeden to są media samorządowe, to jest patologia na polskim rynku. Ja kiedyś miałem spotkanie z wydawcami szwedzkimi, próbowaliśmy przez pół godziny wytłumaczyć, na czym polegają media samorządowe wydawane w Polsce przez samorządy i mam wrażenie, że do końca nie zrozumieli. Bo to jest rzeczywiście taki ruski standard, czyli władza kontroluje media, a jak nie może ich kontrolować, to ona sobie swoje wydaje i w tych swoich mediach opowiada swoją wersję świata. Bo co jest istotne, tego czytelnik nie musi wiedzieć. Jak mamy media samorządowe, to one piszą tylko o tym fragmencie rzeczywistości, który jest atrakcyjny dla władzy.
Które chcą.
Tak? Władza uznaje, że teraz powiemy, że mamy ładny chodnik, że było otwarcie, ale o tym, co jest nieatrakcyjne dla władzy, ale może być ważne dla mieszkańca, na przykład, że budżet jest, powiedzmy, budżet jest zadłużony, to tego tam nie znajdziemy.
W związku z tym to jest ten jeden element, który wpływa na kondycję mediów samorządowych w Polsce, a drugi to są big techy.
Za nami wiadomości lokalne, przechodzimy zatem do informacji z kraju. Decyzje resortu rolnictwa w sprawie dzierżawionych gruntów wywołały falę protestów. Związkowcy ostrzegają przed masowymi zwolnieniami i likwidacją hodowli.
Ostatnie decyzje Ministerstwa Rolnictwa z piątku, tydzień temu z piątku, są takie, że cała ziemia wraca do KOWR-u. Jest to rozwiązanie połowiczne, ponieważ ani ta ziemia nie trafia ani do rolników, ani nie daje szansy obecnym podmiotom na gospodarowanie dalej, czyli de facto oznacza to likwidację tych podmiotów, które do tej pory pracowały na tej ziemi.
Na skutek jednej tej decyzji stało się to, że spółki ogłosiły zwolnienia grupowe i że likwidują stada. No niestety nie ma innej możliwości. Jeżeli nie ma paszy, nie ma ziemi, nie ma paszy. Nie ma paszy, nie ma stad, nie ma stad, nie ma ludzi. To jest ciąg taki, że no, uczeń podstawówki by zrozumiał. Minister tego nie rozumie niestety. I w tej chwili dzieje się to, co może się dziać najgorszego. Spółki wyprzedają stada, są ogłaszane w tej chwili zwolnienia grupowe. Na terenie Tofar Wielkopolska to jest około 150 osób. Na terenie Tofar Głubczyce mówimy w tej chwili o 23 zgłoszeniach, prawda, w ramach zwolnień grupowych, a szykuje się następne 25.
Podjąłem decyzję, o której mówiłem i zdania nie zmieniam, że chcę zachować miejsca pracy i zachować hodowlę zwierząt, niezależnie od województwa, od regionu, i to będzie zrobione. W najbliższych dniach będą podjęte decyzje, które zakomunikuję Państwu i zależy mi na tym, żeby wszędzie była prowadzona hodowla.
To zmierza do tego, żeby to zostało przejęte przez spółki, nawet ze stratą, prawda? A co będzie później, nie wiadomo. Nikt nie ma koncepcji. Minister też nie ma koncepcji. To są jakieś takie mgliste zapewnienia, że spółki sobie będą musiały poradzić, mimo że sobie do tej pory nie radzą ze swoją produkcją, ze swoim areałem, że są jakieś dziwne, legendarne instytuty, które przejmą na przykład to bydło, co nikt nie wie w ogóle, o co tutaj w tym wszystkim chodzi, bo tego typu instytutów, tego typu zakładów w Polsce po prostu nie ma. Naprawdę straciliśmy w tej chwili nawet orientację, o co ministrowi może chodzić w tej chwili, jaką ma koncepcję, bo w tej chwili to wszystko zmierza w ścianę.
Potrzebne są konkretne wytyczne odnośnie przejęcia produkcji zwierzęcej i produkcji roślinnej. Bez tego nie ma absolutnie mowy o produkcji i ciągu dostaw żywności.
Najlepszą opcją byłoby cofnięcie tej decyzji przez ministra, żeby jednak te OPR-y powstały tak, jak były planowane, czyli około 500-1500 hektarów w zależności od podmiotu, żeby każdy mógł przystąpić do przetargu, zaproponować najlepsze warunki uprawy, gospodarowania na tym, biorąc pod uwagę różne kryteria i żeby danie szansy równości gospodarczej, bo tego tutaj zabrakło. Tą decyzją minister zakwestionował prawa konstytucyjne Polaków, ale także równość gospodarczą obywateli.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękuję Państwu za uwagę. Jutro powracamy z nową porcją informacji. Do zobaczenia.